Szczęść Boże, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w poradniku medycznym Na zdrowie. Moim i Państwa gościem jest pan doktor Piotr Ligocki, reumatolog, koordynator oddziału covidowego Wojskowego Szpitala Klinicznego w Bydgoszczy. A tematem naszego dzisiejszego spotkania są wnioski i rekomendacje przed czwartą falą kowida. Witam bardzo serdecznie, panie doktorze.
Witam panie redaktor również bardzo serdecznie i witam państwa.
Panie doktorze, zanim właśnie przejdziemy do tych wszystkich wniosków i rekomendacji, co powinniśmy robić, jak o siebie bardziej zadbać, to chciałam zapytać, jakie są pana doświadczenia z pandemią? No bo wiemy, że właśnie był pan koordynatorem oddziału covidowego w szpitalu w Bydgoszczy i że sam również przeszedł pan COVID.
COVID jest taką dla nas nadal wielką zagadką. Mianowicie wtedy, kiedy na Zachodzie, we Włoszech, w Hiszpanii była pierwsza fala pandemii, która była falą wręcz śmiercionośną, w Polsce mieliśmy ciszę. No, cisza ta wynikała z tego, że jednak był całkowity lockdown, ludzie nie wychodzili albo mieli ograniczoną ilość wyjścia do sklepów, dzieci nie chodziły do szkoły. Więc ten marzec, kwiecień z zeszłego roku żeśmy przeszli jakoś tak bardzo łagodnie. Natomiast ta prawdziwa pandemia uderzyła w nas, też w Bydgoszczy, w listopadzie i w grudniu tamtego roku. No i wtedy niestety stało się to, czego żeśmy się jako lekarze najbardziej obawiali, czyli bardzo dużego wzrostu zachorowań, ciężko chorych pacjentów, którzy do nas trafiali na oddziały covidowe. W listopadzie zostałem zamiast reumatologiem, lekarzem od leczenia covidów, z zespołem lekarskim, pielęgniarskim, opiekunów, którzy żeśmy trafili na oddział covidowy. Udało nam się stworzyć zespół, który walczył o to, żeby nasi pacjenci wrócili jak najszybciej do zdrowia, żeby nie stracili swojego życia. Bo ci wszyscy pacjenci, którzy byli na oddziale covidowym, to byli pacjenci w stanie zagrożenia życia. Tutaj nie było czegoś takiego, że był jakiś pacjent do diagnostyki. Ci wszyscy pacjenci byli w stanie zagrożenia życia.
Mhm. No właśnie, panie doktorze, jak już przy tym jesteśmy, to nie mogę nie zapytać, dlaczego tak jest, że jednak ci pacjenci już wiedzieli od ponad przecież roku, y, wszystkie media cały czas tylko o tym mówią, jak również inni specjaliści, dlaczego oni tak późno y, trafili właśnie na ten oddział, czy chociażby w ogóle do szpitala?
I pacjenci podchodzili do tego na zasadzie takiej dla mnie jako lekarza całkowicie irracjonalnej. Mianowicie, no źle się czuję, to może mi się poprawi. E, oczywiście jeszcze część pacjentów, którzy siedzieli głównie na Facebooku, na innych mediach społecznościowych, czytała tam takie stwierdzenia, że jak się trafia do szpitala, to już się nie przeżywa. I to niestety powodowało to, że duża część pacjentów czekała na ostatnią chwilę. A niestety ta ostatnia chwila w przypadku choroby COVID dziewiętnaście i zakażenia SARS-CoV dwa może być ostatnią chwilą naszego życia.
I tutaj było największe niebezpieczeństwo, opóźnienie trafienia pacjentów. Pacjenci bagatelizowali czasami spadki saturacji i w momencie, w którym przyjeżdżało pogotowie i zabierały ich na oddział covidowy, to trafiali do nas już w bardzo ciężkim stanie. Mogłoby się wydawać, bo część ludzi mówi, no jak to, rozmawiałem z wujkiem, rozmawiałem z ciocią, która rozmawiała ze mną przez telefon, a za dwa dni już nie żyła, bo trafiła do szpitala.
Mhm.
COVID jest taką bardzo specyficzną chorobą, bardzo zdradziecką, mianowicie pacjent bardzo długo czuje się bardzo dobrze, mimo tego, że ma znaczne spadki saturacji, że ma różnego rodzaju zaburzenia, między innymi w układzie sercowo-naczyniowym, on tego nie odczuwa. On dopiero zaczyna to odczuwać, kiedy te spadki saturacji zaczynają być objawowe, czyli traci świadomość, albo na przykład nie może oddychać i wtedy jest alarm, bo wzywamy pogotowie. I niestety w takich przypadkach ci pacjenci, którzy do nas trafiali, trafiali już w takim stanie, że zostawała nam tylko bardzo szybka reakcja, czyli podawanie tlenu w wysokim przepływie, albo niestety trafiali na oddziały ojomowe.
A czy my jesteśmy w stanie u siebie, czy właśnie u swoich bliskich właśnie zaobserwować jeszcze te spadki saturacji troszeczkę wcześniej, żeby jednak wcześniej to pogotowie mogło przyjechać, czy żeby po prostu wcześniej trafić na oddział covidowy, no bo jednak wiemy, jeżeli chodzi o naszych rodziców, dziadków, nawet nas samych, no to wiemy, że po prostu pomoc musi przyjechać jak najszybciej.
Tak, oczywiście. Ja zwracam uwagę szczególnie, bo rzeczywiście ten pomiar saturacji w przypadku osób, które są chore na COVID dziewiętnaście, które zostały zakażone SARS-CoV dwa, jest takim największym wyznacznikiem tego, jak jest aktywna ta choroba. Czyli spadek saturacji poniżej dziewięćdziesięciu pięciu procent u osoby z poczuciem zdrowia lub takiej osoby, która nie ma czynników ryzyka związanych z chorobami płuc, o których za chwilkę powiem, jest już alarm. To już jest alarm po to, żeby wezwać pogotowie, żeby się skontaktować z lekarzem P O Z-u i poprosić o skierowanie na oddział covidowy. Oczywiście mówimy tu o tych pacjentach, którzy są dodatni. Pacjent, który jest pacjentem, który nie ma potwierdzonego zakażenia, nie ma prawa w ogóle trafić na taki oddział, gdzie leczymy SARS-CoV dwa.
Mhm.
Natomiast y, u osób, które mają na przykład astmę oskrzelową, przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, no, choroba palaczy, w tym wypadku y, spadki saturacji poniżej dziewięćdziesięciu trzech do dziewięćdziesięciu dwóch procent są dla nas alarmem. Musimy też zwrócić uwagę też na jedno, na takich pacjentów, którzy leżą przewlekle w domu i mają właśnie dodatni test lub są skąpoobjawowi. Niestety ci pacjenci są narażeni na szereg różnych skutków ubocznych związanych z tym, że infekcja, mimo tego, że mogło się wydawać, to jak grypa dotyczy płuc, dróg oddechowych, nie, dotyczy ona całego organizmu, dlatego jest jej taka podstępność i zdradzieckość. Pani redaktor, Chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, którą ja wszędzie, gdzie tylko mogę, podkreślam. To jest choroba wirusowa. To jest nie choroba, w której się podaje jako pierwszy lek antybiotyk. Oczywiście część lekarzy P O Z-u w tej chwili już dosz, doszli do tego, że nie należy podawać tych antybiotyków jako leku pierwszego rzutu, ale to jest choroba wirusowa, więc antybiotyk w pierwszym rzucie, jeżeli nie ma wskazań, bezwzględnych wskazań medycznych, a takie wskazania mogą być tylko na oddziale covidowym, po zrobieniu rentgena płuc, wtedy, kiedy mamy nadkażenie bakteryjne u takich osób, nie ma sensu zastosowania, ba, na samym początku, w marcu tamtego roku mieliśmy takie oczywiście doniesienia, że jeden z antybiotyków działa pozytywnie, że zmniejsza replikację, czyli namnażanie się tego wirusa, natomiast to nie zostało potwierdzone. Stwierdzono, że ten antybiotyk może właśnie powodować jeszcze dodatkowo pogłębiać pewne schorzenia układu sercowo-naczyniowego, zaburzenia rytmu serca, co może się spowodować nawet do zgonu pacjenta. Tak więc antybiotyk absolutnie nie. Natomiast chciałem też powiedzieć jedną taką rzecz, którą mówię wszystkim moim pacjentom. Czy zadaję takie pytanie, czy widzieli kogoś chorego na grypę, kto nie ma gorączki? No nie, no bo jak jest grypa, to musi być gorączka i ból mięśni. Natomiast w przypadku COVID dziewiętnaście skąpoobjawowego możemy mieć pacjenta bez gorączki, który jest dodatni, ma na przykład tylko zaburzenia smaku i węchu i nic więcej. Tak więc łączenie grypy z kowidem to jest największy błąd. To są dwie kompletnie inne choroby. Grypa nie powoduje takich, takich spustoszeń w układzie sercowo-naczyniowym i neurologicznym jak COVID.
Właśnie o to chciałam, o to chciałam również, panie doktorze, zapytać, ponieważ wielu osobom wydaje się, że łatwiej jest przejść COVID, nie zdając sobie sprawy, jakie poważne z tego wychodzą powikłania, właśnie sercowe chociażby.
A często tak, ja sam, tak jak pani redaktor tu na początku powiedziała, sam przechorowałem ciężko COVID. Śmiałem się, że trafiłem na swój własny oddział jako pacjent i byłem też lekarzem, więc miałem przegląd z jednej i z drugiej strony. I mogę powiedzieć sam na sobie, a także obserwując pacjentów, najgorsze są zmiany w układzie sercowo-naczyniowym. Po prostu COVID powoduje takie spustoszenie, taką działanie prozakrzepowe, czyli wytwarzające różnego rodzaju zaburzenia w krzepnięciu krwi, takie same jak na przykład zatorowości płucnej, no bo takie powikłanie w kowid mamy, jak w, w zawale mięśnia sercowego, a także różnego rodzaju zaburzenia na przykład rytmu serca, które powodują, że na przykład osoba, która wcześniej miała akcję serca normalną siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt uderzeń na minutę, nagle w czasie, kiedy jest zainfekowana kowidem, ma czterdzieści sześć czterdzieści pięć i jest, normalnie funkcjonuje.
Ale jest to bardzo duże niebezpieczeństwo również innych powikłań, które są też powikłaniami prozakrzepowymi, czyli takimi, które wytwarzają nam różnego rodzaju drobne skrzepliny, które mogą trafić do mózgu, powodować udary, do mięśnia sercowego, powodować za-, zamknięcie tętnic wieńcowych i też powodować zawał mięśnia sercowego. No i to, co jest najbardziej znane, czyli te zatorowości płucne, które są, wszystkie te trzy choroby są potencjalnie śmiertelne, które, możemy powiedzieć tutaj jednoznacznie, są spowodowane infekcją i chorobą COVID dziewiętnaście.
Mhm. Ale częściowo zapobiec powikłaniom właśnie zakrzepowym podobno mogą heparyny. Chciałam zapytać, jakby pan pokrótce, pan doktor mógł nam powytłumaczyć, czym one są, w jaki sposób można je dawkować, w jaki sposób można je stosować i czy każdy może.
Ja jestem bardzo dużym zwolennikiem heparyn. Widząc w listopadzie, kiedy zostałem koordynatorem oddziału covidowego, widziałem pacjentów, którzy dzięki temu, że dostawali heparyny, wracali nam do zdrowia, wracali nam, jak to się mówi kolokwialnie, do żywych. Natomiast co, co do samych heparyn, co to są? Są to preparaty, które podaje się w celu zapobieżenia wytwarzaniu się zakrzepów w całym naszym organizmie. Tylko pamiętajmy o jednym. Nie mylmy heparyny z kwasem acetylosalicylowym, czyli popularną polopiryną, która jest lekiem przeciwpłytkowym. Ona nie działa w kowidzie tak jak leki przeciwzakrzepowe, czyli heparyny. Heparyny dzielimy na takie dwa typy. Są to heparyny, które są wytwarzane w sposób biologiczny. Tutaj akurat wytwarzane są z pewnych organów świń, oraz heparyny syntetyczne. Najczęściej stosujemy w tej chwili w Polsce, właściwie na całym świecie, heparyny biologiczne. Te syntetyczne są trochę rzadziej stosowane z powodu tego, że są droższe w produkcji i e, dzięki temu te biologiczne w większości zastępują te syntetyczne, które są, są w rezerwie niejako. W rezerwie dla kogo? Dla takich pacjentów, którzy są uczuleni, no bo część osób może mieć różnego rodzaju uczulenia na różnego rodzaju związki zwierzęce, odzwierzęce, czyli tak jak w heparynach biologicznych, oraz przy pewnych schorzeniach związanych z małopłytkowościami, gdzie heparyny biologiczne mogą pogłębić tę małopłytkowość, a heparyny syntetyczne działają pozytywnie. I jak jest?
Ale ja rozumiem, panie doktorze, przepraszam, że przerywam najmocniej, ale chciałam zapytać, ja rozumiem, że te wszystkie heparyny są oczywiście refundowane w naszym kraju. I każdy, jeżeli znajdzie się na takim oddziale, jeżeli znajdzie się pod okiem e, pana bądź też innego specjalisty, y, będzie mógł dostać taki lek.
Znaczy z heparynami problem jest taki. Znaczy chciałem, panie redaktor, na początku wytłumaczyć jedną rzecz. Leki, które my dajemy pacjentom w szpitalu, to nie są leki refundowane. My je kupujemy normalnie w ramach przetargów, czyli na przykład jak ktoś płaci za lek tam cztery złote w aptece, a ich cena urzędowa jest na przykład dwieście, to szpital kosztuje, kupuje za dwieście, a nie za cztery złote, tak jakby celowany do pacjenta. To refundacja, to jest refundacja dla pacjenta, nie dla szpitala.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście tutaj różnica cenowa jest dosyć spora i tutaj mamy czasami problem z tym, że, że ta dostępność do heparyn syntetycznych jest ograniczona ze względu na to, że nikt nie przewidział, że będzie rynek heparyn tak mocno wydrenowany z produktów.
Oczywiście.
Mieliśmy sytuację w tamtym roku, tuż przed pandemią, gdzie pomór, afrykański pomór świń wybił prawdopodobnie połowę pogłowia trzody chlewnej w Chinach i to spowodowało nagły spadek produkcji heparyn. Do tego doszło, że niektóre kraje w ogóle nie mogły dostać tych heparyn, zresztą w Polsce był też problem. Obawiałem się tego samego problemu w momencie, w którym ruszył COVID, ale udało się to jakoś zabezpieczyć heparynami biologicznymi, natomiast w pewnych momentach zaczęły się pojawiać problemy w aptekach. W momencie, w którym pacjenci wychodzili z oddziałów covidowych, a na moim oddziale, w innych oddziałach tak samo, zazwyczaj dostawali heparyny pacjenci również do domu na okres czternastu do trzydziestu dni na kontynuację tego leczenia przeciwzakrzepowego, żeby się później te powikłania pokowidowe nie rozwinęły, mieli czasami problem z uzyskaniem tych heparyn biologicznych, bo po prostu rynek był prawie że wyczyszczony przez szpitale, był po prostu wykupiony. Wiem, że część producentów po prostu w ogóle nie sprzedawała heparyn, bo wysyłali je na inne rynki innych krajów, ale nie było takiego momentu, w którym nie było ich w szpitalach. Był rzeczywiście duży problem czasami z dostępnością ich w aptekach. Natomiast niestety heparyny syntetyczne dla, tak jak już mówiłem, dla szpitali jest pełnej odpłatności, ona jest kilkukrotnie droższa. Natomiast dla pacjentów niestety jest to heparyna nierefundowana i tutaj ukłon w, w kierunku Ministerstwa Zdrowia, że po tym, co się stało w tej chwili, po tej pandemii covidowej, oczywiście ktoś może powiedzieć, no już się kończy. My tak naprawdę nie wiemy, kiedy się skończy i miejmy nadzieję, że się skończy, ale jednak ta heparyna syntetyczna uważam, że powinna być zostawiona jako heparyna dostępna również częściowej odpłatności.
Mhm.
Zwracam uwagę, że w tej chwili w najnowszych zaleceniach wydanych w Polsce heparyna syntetyczna jest jednoznacznie, właściwie antykoagulant syntetyczny, bo on jest w ten sposób dokładnie nazywany, jest jednoznacznie napisane, że jest wskazana bezwzględnie dla osób, które mają objawy takie, które są objawami y, uczuleniowymi po heparynach biologicznych.
Panie doktorze, czy jesteśmy w stanie ustrzec się przed tą czwartą falą? Czy musimy być wszyscy zaszczepieni, chodzić w maskach?
Panie redaktor, powiem, że oczywiście ludzie w tej chwili już, widzę zresztą to na ulicach, nie ma obowiązku noszenia maski, ale widzę to też w sklepach, widzę w, w różnych miejscach. Ta maseczka, proszę Państwa, która jest tak już wyklęta niemalże przez nas, spełnia swoją pewną rolę. Kolega, który jest pediatrą, mówi, że to był pierwszy rok, gdzie nie było epidemii grypy wśród dzieci. Kolega pracujący w P O Z mówił, że ilość grypy to była na palcach jednej ręki. Więc zabezpiecza nas to nie tylko przed kowidem, ale innymi chorobami. To jest raz. Druga sprawa, szczepienia. Oczywiście są różne teorie spiskowe, ja już słyszałem takie różne brednie. Ja się zaszczepiłem, pomimo tego, że ciężko przechorowałem, miałem bardzo dużą ilość przeciwciał. Ja się zaszczepiłem i jak Państwo widzicie, rozmawiam z Wami, nie wyrosły mi jakieś podwójne uszy. I namawiam, namawiam na szczepienie. Oczywiście każdy może powiedzieć, że ktoś ciężko przebył po tym szczepieniu. Jeżeli ktoś miał objawy gorączkowe po szczepieniu przez dwa, trzy, cztery dni, to świadczy o tym, że jego organizm walczy, że jego organizm próbuje zwalczyć to, co było dostarczone, czyli odpowiednio walczy, czyli tak samo będzie walczył później z ewentualną infekcją. Widzę w tej chwili po tych oddziałach covidowych, gdzie mam kontakt z kolegami, którzy w tej chwili jeszcze są, pracują na oddziałach covidowych i mówią mi jedno. Osób, które były zaszczepione, jest naprawdę na palcach jednej ręki. Bardzo mało. Natomiast jeszcze jedna sprawa. Zachowujmy ten dystans społeczny. Nie zbierajmy się w dużych grupach. Jeżeli już, to wtedy w maseczkach, bo jednak te przeniesienie wtedy kowida. Ktoś, kto jest zaszczepiony, nie zachoruje, ale może przyjść do osoby, która jest niezaszczepiona i tamta osoba niestety wtedy może bardzo ciężko zachorować.
Bardzo dziękuję, panie doktorze, za dzisiejsze spotkanie. Przypomnę państwu, że moim i państwa gościem był doktor Piotr Ligocki, reumatolog, koordynator oddziału covidowego Wojskowego Szpitala Klinicznego w Bydgoszczy. Jeszcze raz pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na kolejny odcinek Poradnika Medycznego. Na zdrowie już za tydzień o godzinie szesnastej dziesięć. Z Panem Bogiem.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani redaktor.